Halo, yy, witam serdecznie w kolejnym odcinku, słuchajcie. Yy, dzisiejszy temat odcinka jest na zasadzie chciałem pokazać, co dostałem na święta dwudziestego czwartego grudnia, słuchajcie. Yy, zacznijmy od pierwszej rzeczy. Chciałem wam powiedzieć, że rzeczy jest pięć. Yy, jest to tak. Super czapka uszatka, yy, tak, zamówiona z Rosji, słuchajcie. Yy, tak się prezentuje, może ją nawet założę na głowę, jest bardzo ciepła, jest po prostu idealna na chłodne dni, słuchajcie. Mi się wydaje, że jest y, naprawdę fajna. Mm, widzicie, tutaj wszystko, tu, tutaj wszystko ma puchowe. Widzicie, o, tutaj ma puchowe. Druga rzecz to będzie taki y, komplet dresu od y, Adidasa. Ser, serdecznie pozdrawiam a, y, Adidasa, potem ich, o, potem ich oznaczę. Jest to komplet dresowy, słuchajcie, tutaj proszę bardzo mamy y, spodnie dresowe, a Adidas, jeżeli ktoś by chciał namiar, to były kupione w Radomiu. Y, dresy od Adidasa. Y, jeszcze mam górę, słuchajcie. Mm, proszę bardzo, jest jeszcze góra, czyli bluza nie jest zapinana, jest zakładana, słuchajcie. Y, też taki sam kolor, taki sam znaczek, kwiatuszek Adidas, słuchajcie, ale naprawdę jest bardzo fajna. Yy, tutaj proszę bardzo, wszystko ma takie fajne, tutaj taki, we, yy, tutaj ma takie o, wejście, ma ten prezent yy, od Adidasa. Yy, ten cały dres oceniam dziewięć na dziesięć, bo yy, mi się on bardzo podoba, jest, słuchajcie, bardzo fajny. Yy, hej, właśnie, i jeszcze zapomniałem ocenić tego, słuchajcie, tą czapkę, uszatkę, bardzo ciepłą, podobno nawet może wytrzymać do minus tam czy, yy, piętnaście, słuchajcie, bo tak jest napisane na opakowaniu. Oceniam osiem i pół na, znaczy nie, wiecie co, da mi ocenę y, siedem i pół na dziesięć, słuchajcie. Y, następne to będzie długopisy od Mercedesa dwa. Jeden to jest długopis, jeden, słuchajcie, to jest y, pióro. Tutaj tak się prezentuje pudełko, słuchajcie. Y, polecam te długopisy, są, to, są, to jest chyba jeden z lepszych pre prezentów. Tak się to prezentuje całe czarne tutaj, o, widzicie? Od Mercedes-Benz. Ym, też je dostałem akurat na święta, dwudziestego czwartego grudnia, to, to są dwie pary. Je, e, jeden to jest zwykły długopis, jeden to jest, o kurde, jeden to jest pióro. Widzicie? Jeden to jest pióro. Tak się prezentuje.
Więc y, naprawdę bardzo fajne. dziesięć na dziesięć, bo jestem y, fanem tej, słuchajcie, marki. Ym, ym, no to daję ją ocenę dziesięć na dziesięć, ma, ma y, najwyższą ocenę y, w tym odcinku. Kolejna rzecz to jest też y, komplet, znaczy może nie komplet, ale też dres. Y, o, tu, tutaj widzicie, y, spodnie od Pumy są, y, proszę bardzo, znaczek Puma, bo ostatni zmie- ostatnio Puma ma nowe logo. Y, też bardzo fajne, oceniam je osiem i pół na dziesięć, mają w środku polar. Y, słuchajcie, o, nawet może pokażę. Polecam, polecam na chłodne dni oraz y, tutaj mamy bardzo oraz kolejny prezent, to jest wielofunkcyjna, słuchajcie, y, latareczka, którą sobie akurat sam kupiłem w Actionie. Y, może pokażę, jak ona działa, jest to firmy Bosch. Proszę bardzo, się, świeci jak słońce, słuchajcie, jest naprawdę super. Widzicie? Mm. Y, ona ma trzy, y, trzy funkcje, ma ta latarka. Y, czyli żeby tylko się świeciło to światło największe oraz żeby świecił sam, żeby świecił sam, słuchajcie, przód, y, ale latarkę oceniam ogólnie, zakup ją kupiłem za czterdzieści pięć złotych. To zakup oceniam na y, dziewięć i pół na dziesięć, bo jest bardzo wielofunkcyjna, jak tam pewnie widzieliście z odcinków, przyda się przy, przyda się przy skuterze, jak się coś naprawia, wiadomo. Tam widzieliście w innych odcinkach też, można w różne sposoby, y, można ją na różne, na różne sposoby wyginać. Jak widzicie, jest super, to jest też akurat, można ją tak zamykać tym czerwonym przyciskiem się. O, widzicie, są te trzy funkcje. Yy, to oceniam dziewięć na dziesięć, to jest sklep z Actiona, tam wam polecam. Rzecz naprawdę, jak macie u siebie w mieście sklep Action, to idźcie i kupujcie, jak oczywiście macie te pieniądze. Mm. Ostatnia rzecz to jest taka dość, e, można powiedzieć, trochę przestarzała. Jest to FIFA czternaście, jeszcze, jeszcze FIFA na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ona była zakupiona przez internet, za, też przeze mnie za dwadzieścia pięć złotych.
No, no wiadomo, no FIFA ma osiem lat, no. Pozdrawiam też y, FIFA, tylko nie wiem, czy będzie dzia y, działa. Też y, zrobię, słuchajcie, z tego film. Będzie, y, będzie z tego film, y, jak ją, y, jak ją odpala na starym y, Xboxie, proszę bardzo, pierwszy. Tu jest w środku cała płyta, jeszcze została, słuchajcie, pokażę wam. Z, y, z gwarancją ten y, gościu to sprzedawał. Y, proszę bardzo, mi się wydaje, że wiadomo, ktoś tam teraz pewnie powie w komentarzach, że FIFA dwadzieścia trzy jest lepsza, ale ja po prostu, słuchajcie, zbieram te stare FIFA, yy, bo ja po prostu tak, słuchajcie, ja je kolekcjonuję. Mm. Ale naprawdę też po, jak y, ktoś coś po prostu lubi kolekcjonować, na przykład stare gry, to wam polecam. Y, no i co? Słuchajcie, i to by było w tym odcinku na tyle. Yy, chociaż nie, muszę wam coś jeszcze pokazać. Czekajcie, yy, biorę tutaj kamerę i jeszcze wam po pokażę właśnie w sprawie tej yy, gry, no w, yy, w sprawie właśnie tej yy, FIFA trzysta sześćdziesiąt, jak widzicie, to tu, tutaj jest, yy, że ją się da podpiąć pod yy, najnowszy komputer marki yy, Apple, pod tak zwanego iPada. O tak, yy, wy, tak ten komputer wygląda i jak widzimy, ja po prostu to rozkminiłem, że tutaj jak y, widzicie, to jest y, kółeczko to i gniazdko, to można tą starą FIFA sprzed y, dziesięciu lat ją do tego komputera podpiąć. No i mimo, że ma dziesięć lat, to będzie, słuchajcie, hulała. Słuchajcie, to tyle w tym odcinku. Yy, także kolejny odcinek może jeszcze nagram dzisiaj, słuchajcie, także yy, w sumie to kolejny poradnik nagram jutro, yy, może o skuterze, może o czym innym, bo też yy, za moim domem się wybudowała galeria pięćset metrów, słuchajcie, ode mnie, więc yy, może też o niej nagram, bo to naprawdę będzie fajny ma, yy, materiał. Mm, no to co wam powiem na koniec, także szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Też z tego bym chciał zrobić filmik mm, z dwa tysiące dwudziestego czwartego, znaczy z Sylwestra bym, bym chciał zre-, zrobić filmik o właśnie, może jeszcze jutro nagram moje przygotowania na Sylwestra, słuchajcie. Na pewno to nagram. Będzie z tego fajny odcinek, także to by było na tyle i pozdrawiam was i pa.